Hejka, z tej strony I Love Horses, czyli będziemy teraz, będę teraz mówić nie I Love Horses, tylko po prostu Angela, tak ma na imię, jeśli słyszeliście. Yy, co ja miałam? A, yy, już wróciłam. Czemu zaczęłam akurat taki się początek nagrywa? A, nie wiem. Yy, Ter, yy, teraz będę pokazywać, co kupiłam. Zapomniałam wcześniej nagrać, a już po, powiesiłam na wieszaki w ogóle, więc będę pokazywać. I no, bo jak wstawiłam shortsa, no to no, ale zapomniałam właśnie nagrać, bo mało czasu też było. To zapomniałam nagrać yy, ze sklepu. Więc teraz to wszystko to nie jest to, co wszystko kupiłam.
Jakby to
No to są też moje ciuchy i takie tam. Więc tak o, co ja kupiłam? A. Kupiłam nauszniczki do tamtego czarnego czapraczka. To nie jest w ogóle od, do kompletu, ale są czarne nauszniki, to są z Yorka, ale nie ma metki, że z Yorka, bo jedyne co to była właśnie ta scena mi tam pisało York. Ale wzięłam i to ściągłam, więc nie pytajcie. Teraz to mam taki fajny pasek a z wędzidłem. Zabrakło mi pamięci. Upsi. Ale skończyliśmy na pasku takim. Tu ma zapięcie takie fajne wędzidłowe. I musiałam to metalowe było tu i musiałam to całe wokół tego, żeby <laughs> dopiero pasowało. Ale taki wybrałam srebrny, ale no. Okay. Powieszony. Kolejna to koszulka tak ładna. Ona jest przepiękna.
Taka piękna. Ona jest taka siateczkowa. Normalnie może prześwitywać. W ogóle. Taka ładna. Tutaj ma białe, a w środku już dalej normalnie. Ale taka piękna, granatowa. Nie widać za bardzo, ale granatowa ona jest. Co ja tu mam? Mm, stąd nie. Też nie. Też nie. A, tutaj. No to takie czarne spodnie z kieszonką. Taką. Tutaj też jest kieszonka. To są czarne spodnie. I one mają takie podkówki, żeby się nie ślizgać. No takie po prostu kopyta. I mają właśnie tu na pasek i już zakładałam te spodnie, przymierzałam z paskiem sobie. I to ładnie wygląda, ale takie... A, ale to nie wiem, że ja to mam na tym. I chyba ostatnia rzecz. Mm. Mhm. No to takie... To jest pod granat? Granatowe spodnie, też patrzyłam z paskiem. Tutaj mam taką kieszeń. I tutaj jeszcze taką. Aha. I He Horse Junior pisze. Patrzcie. Taki napis. I tak z tyłu wygląda. No i mam. A jeszcze coś mam. Ale no, mam. Poczekajcie. Mam skarpety konne jeszcze. Cavallo. Takie długie. Z Cavallo.
Kurde. O. Macie napis Cavallo. Jeśli ktoś nie wie. I to chyba wszystko. Kupiłam sobie jeszcze w Action dwie włóczki. Gdzieś tam jeszcze notes i folię bąbelkową, żeby pakować różne te. I no. Jeszcze zaraz zobaczę, czy to wszystko. Mm. Mm. No to wszystko. To koniec na dziś. Y mm, a, to koniec na dziś. Y, taki krótki opening był, bo dużo rzeczy nie kupywałam. A, i to koniec na dziś. Już to mówiłam chyba kolejny raz. Y, to, ko- <laughs> to koniec. Zostawcie łapkę w górę, subika tam na dole i dzwoneczek, jak tam mówią. No. Więc pa, pa.